Daniel, długie, wyczerpujące spotkanie, dużo walki, dużo wymian, ale się nie udało. Co tutaj, jak możesz podsumować to spotkanie ze swojej strony?
Nie udało się, w trzech setach przegrałem, no niestety ten trzeci set, ta ostatnia partia szybko uciekła, no zdecydowanie za szybko. No i co mogę powiedzieć, na pewno nie jestem zadowolony z takiego wyniku, oczekiwałem dużo więcej. Tak na gorąco ciężko mi coś więcej, coś bardziej konkretnego powiedzieć.
Jaki miałeś pomysł na rywala? Bo podejrzewam, że sprawdzałeś, co gra, jak gra i co przeciwko niemu będzie najlepiej grać.
Tak, chciałem grać agresywnie, szczególnie przez jego backhand. Momentami mi się to udawało, ale było zdecydowanie za dużo tych błędów, za dużo też piłek w środek kortu, no i przez to mecz poszedł na jego konto.
Ostatnio grałeś głównie ITF-y, teraz Challenger. To jest większa lekcja, z której możesz wyciągnąć wnioski niż właśnie te mecze w ITF-ach?
Czy ostatni turniej to był Challenger z tego co pamiętam, ale no tak, jest to gra z zupełnie innymi rywalami, z wyższej półki. Jak najbardziej myślę, że taki mecz zaprocentuje w przyszłości.
To jest ostatni też turniej, jeśli chodzi o Lotos PZT Polish Tour. Uważasz, że to był udany dla ciebie okres, tak podsumowując całościowo?
Uważam, że nie. Mogłem dużo lepiej zagrać. Prawdopodobnie lato 2 lata temu było dla mnie bardziej udane niż to, więc no nie mogę być zadowolony z takich wyników.
Z drugiej strony zostałeś tutaj doceniony tą dziką kartą właśnie za swoje wyniki, więc może jednak nie tak krytycznie.
No, z tego co wiem, dostałem dziką kartę przez to, że zrobiłem półfinał Mistrzostw Polski, co też jakby uważam za duży niedosyt, zwłaszcza że rok temu byłem w finale.